Dzień dobry, dzień dobry, VLOGMAS numer 8. Po wczorajszej siłowni. Jak się, Werka, czujesz w sumie?
Ja bardzo dobrze się czuję.
Ty bardzo dobrze. A ja po wczoraj, jak się obudziłem dzisiaj rano, to tak. Oła! Nie mogę kucnąć. Dawno nie miałem takich zakwasów, naprawdę, nie? Że jak próbuję... O, a to wszystko przez te wykroki, które sobie wczoraj robiłem. No ogólnie robiłem taki fajny zestaw ćwiczeń, który na nogi zadziałał mi, jak widać, dobrze. I w sumie nie tylko na nogi, bo na poślady też. Werka tutaj przegląda stare fotoksiążki.
No, zamówiłam sobie nową fotoksiążkę, właściwie tą zamówiłam jakoś, nie wiem, w listopadzie chyba.
Mhm.
I tak sobie teraz przypomniałam, że kurczę, chyba nie mam fotoksiążki z naszej sesji świątecznej i sobie zamówiłam kolejną z sesji świątecznej, a teraz sobie to wszystko przeglądam, bo zobaczyłam, że patrzcie, ja tutaj mam przecież podsumowanie roku, też świąteczną, ale ona jest z 2020 roku i mi się kojarzy, że ja w 2021 też zamawiałam i chyba też z tą sesją świąteczną naszą zeszłoroczną, ale ja ją chyba dałam w zeszłym roku w prezencie mamie.
Chyba tak.
W ogóle ładnie zapakowane jak na prezent, nie?
Mhm. Faktycznie, to można dać komuś na prezent.
No tak. O, jeszcze chwila, jeszcze momencik. Ktoś bliski zapragnął sprawić Ci radość płynącą z wyjątkowych wspomnień. Lubię te zdjęcia. One są takie ładne.
No i oczywiście moja ulubiona Werka w grzywce. Proszę mieć taką fryzurę, bo coś tutaj widzę, że nie mamy.
No będę miała, zrobię sobie, bo ja po prostu sobie wzięłam tą opaskę, bo sobie robiłam makijaż.
No to przy to.
O, no, <laughs> kransoń standardowo.
No, moje typowe miny, nie?
Tutaj w ogóle w tej fotoksiążce, którą robiłam w listopadzie, no, na sam koniec.
Kończy się, no.
Fajne jest też to, że możecie sobie zaprojektować. Ja wszystkie moje fotoksiążki sobie sama projektowałam. Tam macie gotowe szablony, możecie sobie wybrać na różne okazje, na przykład na ślub, na święta, na prezent urodzinowy, na chrzciny dziecka, no dosłownie na każdą okazję możecie to podarować. Specjalnie dla Was mamy zniżkę, z której naprawdę warto skorzystać, bo jest to fajna pamiątka i fajny prezent dla bliskich. Szczegóły znajdziecie w opisie, także sobie możecie zerknąć i zamawiajcie.
Tak bardzo wczoraj chciała, ale było zamknięte, więc dzisiaj sobie w końcu zjesz, co?
Ale nie wiem, czy mam ochotę taką na to. Chyba dla zasady już to po prostu chciałam.
Smacznego, pipi.
Mhm. Kubusia, jaka sukieneczka. A mieć bliźniaków, chłopca i dziewczynkę?
No. Postanowiliśmy pójść tak zobaczyć, ile mogą w ogóle kosztować. Bardziej mnie to interesuje, takie rzeczy dla dzieci są trochę tańsze. Tu na przykład za 4 dyszki jakieś sweterki. Fajne.
Co ty, w sensie...
Że trochę tańsze niż takie dla dużych ludziów.
To ty, mój kochany, jeszcze nie widziałeś.
A zobacz, tak instynktownie patrzysz bardziej na wszystko dla dziewczynek.
No nie. Nie wiem. Jaki śliczny.
Ej, to one są gdzieś mniej więcej takie, jak ty byś nosiła sobie, nie?
Chodźmy zobaczyć.
No masz taki sweterek. Ej, czaisz, będziesz sobie brała odpowiedniki tego, co ty nosisz dla...
No i nie wiem, jeżeli będzie ten brudny tu jesteś.
Jeżeli będzie dziewczynka.
Chodź zobaczyć dla takich noworodków neutralne, zobaczmy może.
Dobrze.
Nie wiem, jakie małe nóżki ma. No, takie chyba małe będzie miało. Ej, kupimy skarpetki. Ja bym chciała chociaż coś kupić.
No to kup sobie, wybierz coś.
Białe najlepsze, bo nie wiadomo w sumie.
No białe, neutralne. Zauważ, że tutaj nie ma takich ubranek, to takich malutkich, malutkich.
No właśnie. Właśnie dziwne, nie? A musimy wrócić się do tamtego sklepu.
Jak tu się właśnie rozmiary ogarnia?
No tu masz napisane od 0 do 1 miesiąca 50. A ja właśnie nie wiem, czy 50 kupować, czy większe się nie urodzi.
A.
I czy nie zacząć od 54.
Powoli do mnie zaczyna docierać, jaka to będzie też dla nas kosztowna przygoda. Chyba już teraz będzie tak, jak wiesz, jak ja zawsze prosiłem mamy, mama, kup mi coś.
Boże, jaki czad!
Czyli... O, świąteczne. A to za rok takie byśmy kupowali, albo jakbyśmy już mieli, to już będzie...
Jaki... No ale nie, no to dla chłopczyka malutkiego, no.
To jest dla chłopczyka? A no tak, jest ten, mucha. To nawet dla mnie jest takie urocze.
No.
Nie spodziewałem się. Ale ja będę też, kurde, brał chyba czynny udział w wybieraniu tych różnych ubranek. Bo też mam takie swoje typy. Wydaje mi się, Kicia, że najlepiej będzie, wiesz kiedy?
Mm-mm.
Jak już będzie takie starsze, będziemy tak 3 latka, 4, to będziemy mogli, wiesz, jak jeżeli to będzie synek, to będzie można jakieś fryzurki robić.
Ale ja będę się stroiła.
I tak ten, a jeżeli będzie dziewczynka, no to już ty będziesz robiła <laughs> fryzurki.
Też będziesz musiał się nauczyć.
Ale chciałem powiedzieć, że nauczę się na przykład warkoczyk pleść, a to umiem chyba.
60 zł. Takie małe pitu pitu. A kupujemy te skarpetki?
Skarpetki kupmy.
To chodźmy.
Wiesz, co jeszcze zauważyłem, że ewentualnie takie ubranka dla chłopca mogą być jako takie neutralne.
Tak, dlatego właśnie chciałam tak zobaczyć.
Nie? Ale no kurde.
Słodkie, nie?
Tatuś będzie wybierał.
Tak.
Tatuś będzie wybierał, no.
Wydaje mi się, że przez internet jest większy wybór, ale mimo wszystko jednak dobrze zobaczyć te ubranka, nie?
Mhm.
Dotknąć. Gdzie ty?
Dotknąć, czy dobra jakość materiału, nie?
Czy dobry gatunek?
Czy dobry gatunek, jak to moja mama mówi. Wróciliśmy do domu, żeby wrzucić vlogasa i zobaczcie, to jest chyba pierwszy raz, kiedy nie wrzucimy o czasie. Oczywiście nie nagrywamy tego zaraz po tym, jak przyjechaliśmy, bo minęły gdzieś jakieś 3 godziny. I Werka miała dzisiaj tą standardową, codzienną drzemkę, to chyba już tak się na zawsze wpisze, znaczy się na zawsze, na ten czas ciąży, że Werka będzie miała takie drzemki koło 15, będzie musiała sobie zawsze zrobić drzemkę.
Na zawsze. No nie. No mam nadzieję, że nie.
I no nie, no ale wiadomo, o co chodzi. Ja przez pewien czas miałem tak, że razem z nią sobie drzemałem, wtuleni razem, ale ostatnio stwierdziłem, że ja nie mogę tak <laughs> spać po południu, no bo później nie mogę spać w nocy. No i no nie, i dlatego dzisiaj chce mi się, bo wczoraj się nie wyspałem, ale mówię, dobra, przetrzymam to, pójdę wcześniej spać, będzie łatwiej wstać na siłownię i no. A Werkę boli główka coś.
No kurde, strasznie mi boli głowa. To tak normalnie aż.
To jest w ogóle dla mnie takie zaskakujące, że Werkan potrafi się rano obudzić i potrafi być wszystko ok, ma humorek, a nagle tak na pstryknięcie palca jakby zaczynały się jakieś dolegliwości, nie?
No ale tylko w sumie jakie dolegliwości? No tylko tyle, że no w sumie dzisiaj to mnie ta głowa po prostu boli.
Chcieliśmy jeszcze dzisiaj jechać sobie na jarmark, ale ten na Placu Wolności, <laughs> czyli nasz ulubiony.
I pojedziemy.
I pojedziemy? Dobra, i pojedziemy, bo chcemy tam spróbować, tam była taka grochówka z takiego wojskowego tego, z takiej kuchni polowej wojskowej i chcemy sobie tą grochówę spróbować. No i też przy okazji będziemy mogli wam pokazać, jak to wygląda wieczorem. Zdecydowanie lepiej iść w tygodniu, bo jest mało ludzi, a jak to pamięta vloga, jak byłem z Werki siostrą na mieście, to no nie szło tu przejść.
Tragedia.
Dobra, patrzcie, tutaj jest ten bigos, nie bigos, grochówka.
Grochówka.
Że w chlebku się tylko żurek podaje, myślałem.
Nie, też podaję.
<laughs> Grochówa gorąca, dobra. Z takiego typowo wojskowego, wiesz, z kuchni polowej wojskowej. Co prawda ja nie lubię tej kiełbasy, która jest w środku, ale są ziemniaki. Na to już się nigdy nie dam nabrać. Co roku próbowałem, ale już się nie dam nagrać na te ich krzywe łuki.
O, cześć!
O! Siemanko! Cześć!
Cześć. Weźmiemy jednego na pół, ale ja bym chciała kwaśnego.
Masz żelka, nie? Przed chwilą mówiłeś, żebyś chciała żelka.
Więcej słodkie niż słone.
Tak, więcej słodkie niż słone, masz rację. No chyba nie wiem, co powiedziała.
Aha, więcej słodkie niż kwaśne. <laughs>
Coś mi niedobrze po tym grochówce, po tej. A ty?
Ja się czuję bardzo dobrze. Nawet głowa przestała mnie boleć, jak to się otwiera.
Mnie coś mdli. Patrzcie, Werka kupiła sobie baterię. <laughs> I kupiła sobie ciśnieniomierz.
Ty mi kupiłeś, a nie ja.
No ja ci kupiłem. No bo słyszałem, że kobieta w ciąży powinna sobie badać ciśnienie. To znaczy Werka mi tak mówiła, a ja jej ufam. <laughs>
Ej, tu są baterie w środku.
O, no to fajnie. Pierwszy test.
Nie, po prostu ta głowa mnie boli, nie? Więc tak sobie pomyślałam, że no wypadałoby sobie sprawdzić ciśnienie.
129 na 84, puls 112.
To czyli ten puls taki w sumie u mnie normalny.
No, no.
Bo ja zawsze mam podwyższony puls, więc...
Czaicie, jak ja kiedyś spanikowałem w ogóle? I Werę wziąłem jak najszybciej do kardiologa.
Ale to 129 na 84 jest git?
Chyba ta. Chyba ta.
No nie wiem, ty się znasz, muszę zobaczyć.
Ja się aż tak nie znam też, ale kiedyś jak w panikę wpadłem, bo Werka miała puls tak 120 i coś takiego. I ja w taką panikę zacząłem wpadać, bo to tak kilka dni. Pojechaliśmy do kardiologa, on powiedział, wszystko jest dobrze, że niektórzy mają taką naturę, im bije szybciej, a nie jest potwierdzone żadnymi badaniami, że jak ktoś ma taki szybszy puls, to że na przykład żyje krócej.
Pokażę wam jeszcze tak na koniec, co kupiłam naszemu maleństwu. No skarpeteczki w sumie. <laughs> W sumie to nie wiem, co mam tu pokazywać. O, Jezu, jakie to jest maciupeńkie. Dwa palce mi się zmieszczą.
Pokaż.
To fajne, nie? Takie pyci, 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 pyci.
Ej, naprawdę malutkie.
Wzięłam białe, bo no nie wiem, czy chłopiec, czy dziewczynka, takie neutralne. I w sumie to tyle. Nic więcej nie kupowałam, bo nie mogłam się zdecydować.
Ale faktycznie będzie trzeba tak powoli już kupować te rzeczy, nie?
<laughs> Nie mogłam się... Tak, no, ale już nie mogłam wytrzymać i zamówiłam sobie <laughs> i zamówiłam dzieciątku takie body, takie leginsy, takie wiecie, spodenki i takie krótkie spodenki, no bo nasze dzieciątko urodzi się akurat na wakacje, więc takie coś, kurde!
Więc takie coś...
Więc kupiłam, no właśnie, coś lżejszego zamówiłam.
Zamówiłam coś lżejszego. <laughs>
No, ale pokażę wam, jak przyjdzie. I na dobranoc jeszcze wam przypomnę, pamiętajcie o fotoksiążce. Zamawiajcie, bo to jest naprawdę spoko prezent. Do 18 grudnia, jeżeli zamówicie, macie gwarancję dostawy przed świętami. I oczywiście pamiętajcie o rabacie, który na was czeka. Link w opisie.